Na Niebuszewie, na Niemcewicza 26 znajduje się jadłodajnia Obiady u Marcina. Jadę teraz sprawdzić. Codziennie są nowe, inne dania. Na Facebooku możecie znaleźć, jakie to są dania. Dzisiaj są klopsiki wieprzowe. Zobaczymy, czy to jest fajne do zjedzenia. Mówiąc szczerze, nie tego się tutaj spodziewałem. Kartą testu zapłacę? Płatność tylko gotówką, ale obok jest stokrotka z bankomatem. Zestaw dnia, o którym Wam mówiłem, kosztuje 35 zł. Mamy dzisiaj kapuśniak podany w ten sposób. Zupa treściwa i smaczna. Po chwili też dostałem drugie danie, no powiem Wam, jest grubo. No danie jest naprawdę potężne. Ciężko będzie po prostu to zjeść. Zestaw z trzech surówek. Buraczki, kapustę kiszoną i pomidorki z ogórkami. Do tego też ogóreczki. Słuchajcie, nie byłem w stanie tego przejeść. Tyle musiałem zostawić. Praktycznie prawie całą surówkę. Jedzenie mega dobre, naprawdę. Typowe, domowe jedzenie. Mama albo babcia zrobiła. Zestawy dnia są po 35 zł plus ewentualnie 2 zł za dodatkowe pakowanie. Oprócz dań dnia macie też inne, na przykład kurczaka mielony, schabowy. I te potrawy są po 33 zł i oddzielnie wtedy zupa jest za 10, czyli wychodzi nam 43 zł. Dania są generalnie smacznie. Musicie się troszeczkę przygotować, bo to jest wydawane na zewnątrz. Co chwilę ktoś podchodzi z własnymi jakimiś naczyniami, w słoiki też nalewa. Można tutaj ewentualnie sobie w słoik wziąć. Jest kaucja za ten słoik chyba 2 zł. Także słuchajcie, reasumując, potrawy są mega duże. Ja nie byłem w stanie tego zjeść. Ja bym wiedział, to bym nie wziął zupy, ale znowu bym jej nie spróbował. Więc słuchajcie, polecam. Jest na Facebooku. Przyjdźcie sobie, przetestujcie i zobaczcie, czy wam smakuje.